Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj będziemy sobie przeprowadzać backtest taki, jak ja przeprowadzam dla swoich strategii. Ostatnio wspominałem Wam, że jeżeli chodzi o ten backtest, który ostatnio przeprowadzaliśmy, czyli no, dobranie sobie ryzyka po prostu na cały dziesięcioletni okres testów, <clears throat> trochę zakłamuje rzeczywistość. Za chwilę Wam powiem, dlaczego tak sądzę. I słuchajcie, o co chodzi, bo zauważcie, że jeżeli ja sobie ustawię ryzyko po prostu pięcio, no półprocentowe dla każdej z tych strategii, no to minus jest taki, że ja po prostu znam, no znam przyszłość, nie? W sensie cały ten backtest mi pokazuje, jakby to wyglądało, jeżeli dziesięć lat temu y, ustawiłbym takie ryzyko dla każdej z tych strategii i je trzymał cały czas na pół procenta. I to jest ok, <clears throat> po części jest ok, bo zobaczcie, że sprawdziłoby się to w tym przypadku. Z racji tego, że ten no, drawdown naszego kapitału jest bardzo niski, mm, zwrot jest stosunkowo dobry, jeżeli chodzi o tą statystykę, czyli Calmar Ratio jest bardzo dobra, bym powiedział, ale o tych statystykach no, nie będę teraz mówił, bardziej zainteresuje nas tylko to, nie? Jakby te dwie rzeczy i o co chodzi. Tylko minus jest taki, że mm, ja przynajmniej tak uważam, że o ile mamy podstawy sądzić, że w momencie, kiedy przez dziesięć lat udało nam się wykręcić tak dobry wynik, w tym przypadku tak dobry wynik, no to jest szansa, bardzo duże prawdopodobieństwo, że to będzie dalej działać, ponieważ przez te dziesięć lat mieliśmy no, różne warunki rynkowe, już wspominałem chyba w jakimś odcinku o tym, mieliśmy po prostu Brexit, mieliśmy chyba wojny handlowe Trumpa też miały miejsce w tym dziesięcioleciu, COVID, początek wojny na Ukrainie, także zobaczcie, że to nie był taki rynek jednostajny, tylko cały czas coś się działo. No, mieliśmy co najmniej trzy cztery takie sytuacje, gdzie no, zupełnie ta zmienność się mogła zmienić, warunki, warunki zupełnie się zmieniały. Także zobaczcie, że ta strategia w tych wszystkich sytuacjach no, dała radę. No, oczywiście tutaj mamy ten rok stratny, jak najbardziej, ale generalnie no, przy tak niskim obsunięciu kapitału, no to można spać spokojnie, nie? Szczerze mówiąc, chciałbym mieć zawsze tak niskie obsunięcie, że no, maks kapitał się osuwa o pięć procent, nie? Czy tam o sześć procent, pięć i pół niecałe, no to rozumiecie, o co chodzi. Przy takich obsunięciach to nie ma znaczenia. Zobaczcie, że były też lata dobre, gdzie my zarabialiśmy praktycznie na dwanaście trzynaście procent i to nie raz, tylko zobaczcie, że cztery takie sytuacje miały miejsce, dwa razy Zarabialiśmy tutaj po osiem procent, o widzę tu raz piętnaście procent, ale wiecie co, co ja sądzę? Ja sądzę, że to ma, to jest tylko jedna strategia, no dwie, aczkolwiek no działają na tej samej zasadzie w innych oknach godzinowych. Ale co w momencie, kiedy mamy cały portfel strategii? Jeżeli mam tych strategii na przykład pięć, sześć, może więcej, to ja no nie chciałbym po prostu ustalać sobie ryzyka na stałego. Tym bardziej, że oprócz tego, że interesuje mnie tu maksymalne obsunięcie, to ja chciałbym jeszcze coś innego robić z tymi z wszystkimi strategiami, ale o tym też może, yy, może będę mówić w kolejnych odcinkach. Yy, dlatego też ja, jeżeli chodzi o testowanie swoich strategii, robię to trochę inaczej. Yy, ja już sobie zapisałem raport tutaj z tego portfela w tym miejscu. Yy, I co chciałem wam powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że mm, ja to robię w ten sposób. Mam algorytm, który co miesiąc przelicza sobie ryzyko yy, po prostu bazując na ostatnim oknie dwuletnim, czyli bierze sobie ostatnie dwa lata z historii, yy, wylicza, jak najlepiej tutaj ustawić sobie te parametry, jeżeli chodzi o ryzyko. No mówię, w przypadku, kiedy my tu mamy dwie pozycje tylko na liście i w zasadzie jest to ta sama strategia, nie ma to większego znaczenia. Aczkolwiek jeżeli tych strategii jest więcej, no to wtedy już ma duże znaczenie, ponieważ zauważcie, że jeżeli ja tu będę miał sześć siedem takich strategii, no to ciężko mi dobrać ryzyka, wiecie, na pałę i liczyć, że to będzie za rok działać tak samo, albo czy za miesiąc coś się nie wysypie, albo czy powinienem dać na jakiejś strategii ryzyko wyższe, żeby zmaksymalizować zysk, jednocześnie nie zwiększać zbytnio ryzyka. No nie wiem tego, nie jesteśmy w stanie przewidzieć tej przyszłości, no bo nie wiemy, jakie transakcje po prostu będą przeprowadzane w przyszłości, nie? I dlatego zrobiłem taki symulator, który tą rzeczywistość właśnie odwzorowuje, czyli bierzemy sobie, no tu są ustawienia, jeżeli chodzi o cały algorytm, ale to też jest bardziej zaawansowany temat i no nie na ten odcinek na pewno, może kiedyś o tym powiem, zobaczymy. Jeżeli chodzi o sam backtest, słuchajcie, bierzemy sobie dwadzieścia cztery miesiące, to będzie nasz okres testowy, czyli od początku naszej symulacji, czyli od dwa szesnastego, czyli od dwa szesnastego od stycznia do dwa osiemnastego do stycznia w tym przypadku będziemy mieli okres startowy. Na tych danych będzie się opierać pierwszy raz algorytm, obliczy najbardziej optymalne wagi, żeby uzyskać jak najlepszy zwrot przy jak najniższym obsunięciu kapitału. I później będzie co miesiąc taką optymaliza- reoptymalizację przeprowadzał, czyli yy, ustalimy sobie pierwsze wagi yy, na tym dwuletnim okresie, Przesymulujemy sobie miesiąc. Później na podstawie kolejnych, kolejnego okna, bo to okno jest kroczące, czyli najpierw mamy dwadzieścia cztery miesiące początkowe, po miesiącu to okno się przesuwa o jeden miesiąc, ponieważ co miesiąc ta symulacja będzie przeprowadzana automatycznie, to będziemy bazować po prostu cały czas na dwuletnim oknie, ale tym najświeższym, czyli w kolejnym miesiącu to już będzie od lutego dwa szesnaście do lutego dwa osiemnaście. Za miesiąc będzie to marzec, później kwiecień i maj i tak dalej. Nie rozumiecie? Cały czas o miesiąc to okno się przesuwa, żeby algorytm sobie brał pod uwagę najświeższe dwa lata. Cały czas tak to ma wyglądać. No i wtedy zauważcie, że to już właśnie odwzorowuje tą rzeczywistość, bo algorytm nie widzi tych transakcji, które są w przyszłości, tylko ustawia ryzyko wcześniej i stosuje je na kolejny miesiąc transakcji. Czyli tak jak to w rzeczywistości będzie u mnie wyglądać, czyli w momencie, kiedy handlujemy, no to nie wiemy, czy w przyszłym miesiącu jakie będą transakcje, ale musimy już ustawić ryzyko, nie? <laughs> O to chodzi. Dlatego chciałem sobie to zasymulować. Yy, tylko jedna rzecz, yy, jeżeli ja biorę sobie okres startowy tych pierwszych dwóch lat na początek, no to nie będę miał wyników z tych dwóch lat oczywiście, nie? One będą tu niewidoczne, bo będzie to, no to będzie brane jako okres testowy, tylko ja będę miał wyniki z tego, czyli w tym miejscu. Od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego piątego będę widział, jak wyglądają zwroty i tak dalej, nie? Także wiecie co, ja bym chciał tutaj sobie to trochę przerobić. No z racji tego, że tutaj zobaczcie, mamy brane pod uwagę, jeżeli chodzi o łączny zwrot i jeżeli chodzi o mm, max drawdown, no to mamy brany pod uwagę oczywiście cały okres, nie? Z dwa tysiące szesnastym i siedemnastym, więc ja już tu poprosiłem model językowy, żeby mi wyliczył, wybrał tylko od lat dwa osiemnaście do dwudziestu pięciu i zobaczcie, że wtedy ten C A G R wynosi osiem procent, no osiem zero dwa, no czyli osiem procent. No niewiele to się w zasadzie różni od tego, co tu mamy, bo tu mieliśmy ile? osiem dwadzieścia dziewięć, ale jednak, nie? No coś się różni, tam to jest marginalne oczywiście, ale tak, no żebyście mieli świadomość, że no tu będzie trochę inna wartość oczywiście, nie? Yy, znaczy, to znaczy jakbym robił symulację, no to byłaby, ciężko byłoby mi to porównać, no bo tutaj mam dane z dziesięciu lat, a tam miałbym dane z ośmiu lat. Dlatego tylko to mnie interesuje. No drawdown w zasadzie się nie zmieni, no bo on tutaj jest w około pięciu, pięć procent, no i tutaj zobaczcie, jak ten drawdown jest nisko, nawet jak odejmę te dwa lata, no to no nie wydarzy się nic takiego, co spowoduje, że nagle będę miał dziesięć procent drawdownu, nie? Mm, o to chodzi. Także on będzie się kręcił w okolicach piątki.
I zobaczymy, jak to będzie wyglądać w momencie, kiedy zrobimy sobie taką symulację, jak będą zmieniać się te dane. Ja sobie tu zapisałem już ten raport cały, nie wiem w zasadzie po co, bo chciałbym tylko się skupić na cagrze i na tym maksymalnym drawdownie, czyli tu mamy, mm, tu mamy co, pięć pięćdziesiąt siedem, powiedzmy około pięć procent się kręcimy. Jeżeli chodzi o ten C A G R, no to było osiem procent, nie? I teraz zaraz sobie przeprowadzimy taką symulację, mm, no i zobaczymy, nie? Trochę to potrwa, kilka minut, ale mówię, to będzie na dzisiaj wszystko, jak już ta symulacja zostanie przeprowadzona. Aha, i jeszcze jedna rzecz, bo zapomniałem wspomnieć, zobaczcie, że ja tutaj już dodaję sobie mm, poślizg na stop lossie dodatkowy, nie? Tak jak mówiliśmy przy budowaniu strategii w TradingView, dodawaliśmy sobie tylko dwa, mm, dwa tiki, to były tak, dwa tiki poślizgu, a ja dodatkowo dodaję jeszcze cztery tiki. Czyli łącznie na stop lossie już jest sześć tików. No chcę, żeby ten backtest był no, jak najbardziej zbliżony później do rzeczywistości. Zakładam gorszy scenariusz, nie sądzę, żebym przy każdej jednej transakcji miał poślizg na stop lossie ponad pół pipsa. Nie uważam, że tak będzie, aczkolwiek muszę to założyć, nie? Wolę założyć, że tak będzie, niż po prostu później się zdziwić i mieć gorsze wyniki, jeżeli chodzi o rzeczywistość. Okej. Zobaczcie w ogóle, jeżeli ja usunę, chcę wam coś pokazać, żeby nie było, że to nic nie daje, bo teraz dodałem sobie te cztery tiki, a zobaczcie, co się stanie w momencie, kiedy tych tików nie będzie. I załóżmy, że tylko te dwa tiki liczymy, nie? Zobaczcie te wyniki. osiem dwadzieścia dziewięć, pięć pięćdziesiąt siedem. A uruchomimy teraz. Zobaczcie, widzicie? Niewiele to rośnie, aczkolwiek no rośnie, nie? Nie da się ukryć, że osiem dwadzieścia dziewięć, osiem, o pół procenta już mamy więcej i tutaj ten, ten drawdown też spada. Tutaj mamy dość szeroko stop loss ustawiany, dlatego ten poślizg na, na stop lossie po prostu niewiele nam zmienia, jeżeli chodzi o całość, nie? Ale jeżeli ten stop loss będzie ciaśniejszy w jakichś strategiach, no to wtedy poślizg jednego czy tam czterech tików to no w zasadzie już nam wpływa znacząco na, na całość, nie? Na każdą z transakcji, bo to symuluje, że w każdej transakcji mamy ten poślizg, nie, nie tylko w jednej. Dobra, no to co, to lecimy, nie? Ja po prostu zacznę ten, tą symulację już, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli tak, tu mamy osiem siedemdziesiąt, aha, dobra, osiem siedemdziesiąt trzy, osiem zero, nie? Tu nam pokazał ziomek. osiem zero, no to osiem procent i powiedzmy tam pięć i pół było chyba tego drawdownu, nie? Yy, Okej. Uruchommy tą symulację. Zobaczcie, tak to wygląda. Optymalny. No i tu sobie liczy sam, nie? Zakończone są, no dosyć szybko to idzie, bo mamy tylko dwie pozycje tutaj. Normalnie jak ja mam na przykład sześć, sześć strategii w portfelu, no to ta symulacja trwa dłużej.
I generalnie później się tutaj bawię, jak te wagi najlepiej ustawić, nie? Bo to jest kilka zmiennych, ten algorytm nie jest prosty, aczkolwiek no spełnia swoje zadanie, bo mnie interesuje, szczerze mówiąc, najbardziej, o, najbardziej mnie interesuje max drawdown, nie? To już wam mówiłem, ale chcę, chcę, żebyście o tym pamiętali i chcę, żebyście po prostu zawsze, i to niezależnie, czy tutaj um, oglądacie ten kanał, czy nie, jeżeli ktoś wam pokazuje jakieś tam, wiecie, wyniki, strategie, ktokolwiek by to nie był, tam chwali się wynikami, że ło, on tu tyle zarabia, czy tam tysiące, miliony, wszystko ok, może tak być, może zarabia tyle, że ja chciałbym, żebyście zwracali uwagę na, na obsunięcie, żebyście pytali o to, żebyście byli świadomi, żebyście nie interesowali się tym, czy on miał, nie wiem, skuteczność dziewięćdziesiąt procent, czy tam siedemdziesiąt procent, tylko jak wyglądało jego maksymalne obsunięcie po pierwsze, bo jeżeli, <clears throat> co z tego, że ja zarobię, wiecie, nie wiem, sześćdziesiąt procent w roku, a moje obsunięcie by, będzie wynosiło sześćdziesiąt procent, no to jakoś nie widzę tego, że mm, ktoś, kto ma realny kapitał na rynku, patrzy, jak jego kapitał się obsuwa o sześćdziesiąt procent i dalej gra sobie strategią bez, bez mrugnięcia okiem. No tak to w realu nie działa, nie oszukujmy się, jeżeli No jeżeli uważacie, że bylibyście w stanie mm, patrzeć spokojnie, jak wasze konto spada o sześćdziesiąt procent, no to, y, no to macie, mówię, stalowe, stalowe jaja, nie? Mm, bo wiecie, przy tysiącu złotych na przykład to może nie ma większego znaczenia, ale wyobraźcie sobie, że macie tam jakiś kapitał rzędu trzydziestu tysięcy, dwudziestu, pięćdziesięciu, a może więcej. I co? I teraz masz pięćdziesiąt koła na koncie i rozumiem, że nagle kapitał ci spada do dwudziestu i ty mówisz, no spoko, tam odrobię. No nie czarujmy się, no serio, jeżeli ktoś tak uważa, no to chyba realnie nie grał, tak mi się wydaje przynajmniej, albo mówię, ma stalowe jaja, nie? W ogóle moim zdaniem, jeżeli ktoś w ogóle ma zamiar doprowadzać do takiego obsunięcia, no to jest absurd, tak? Jeżeli uważacie, że jeżeli uważacie, że to jest dobry pomysł, no to, no to ja niestety nie mogę się z tym zgodzić. Moim zdaniem, jeżeli chodzi ogólnie o handel, a tym bardziej jeżeli chodzi o handel ilościowy, czyli to, czym my się tutaj będziemy zajmować, to nas interesuje bardziej no, kontrola ryzyka, nie? Cały trading ilościowy, przynajmniej w mojej opinii, opiera się no, o zarządzanie ryzykiem, nie? To jest, to jest twój cel. Ty nie masz się skupiać na maksymalnym zarobku, ty nie masz się skupiać na win rate, ty masz się skupiać na zarządzaniu ryzykiem. Ty masz przetrwać, bo jeżeli zdarzą się lata gorsze, załóżmy będzie jakiś kryzys i ty wyzerujesz konto, no to chyba nie o to chodzi, nie? Chodzi o to, żeby to ryzyko cały czas było kontrolowane, czy ty zarobisz pięć procent, czy czterdzieści pięć procent, to jest jakby drugorzędna sprawa, nie? Także chciałbym, żebyście też o tym pomyśleli, no bo, bo wiecie, no tak jak mówię, no co mi daje, że ja będę maksymalnie, wiecie, ja tu mogę ustawić po pięć procent ryzyka, czy tam jeden i wszystko spoko, nie? Będzie zwrot super, super dobry. Yy, tyle, że no moje ryzyko będzie rosnąć i jeżeli ja tu zobaczę nagle dwadzieścia pięć procent, trzydzieści pięć procent obsunięcia, no to ja nie chcę tego widzieć u siebie, nie? Nie chcę tego widzieć na swoim kapitale po prostu. I wy też tego na pewno nie chcecie wiedzieć, widzieć, przepraszam, bo, no bo słuchajcie, no naprawdę, no nie czarujmy się, nikt nie będzie patrzył, jak mu konto spada i nie będzie w stanie po prostu realizować założeń, jeżeli, no jeżeli będzie na takiej stracie, no ja przynajmniej nie byłbym w stanie, więc sądzę w ogóle, że większość nie jest w stanie, no nie znam nikogo, kto patrzy spokojnie, jak kapitał mu spada o sześćdziesiąt procent, no wiecie. Dlatego jeżeli chodzi o ryzyko na jedną transakcję, to też trzeba o tym myśleć, nie? Nie ryzykujemy po dwa do pięciu procent, no bo w tym przypadku no nie ma to większego sensu moim zdaniem. Dobra, no mamy wyniki. Zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie, o tym mówię. Jeżeli chodzi o średni roczny zwrot, jest ok, no spoko, może mamy procent więcej ponad, ale co z tego, jeżeli maksymalne obsunięcie też jest cztery procent większe, nie? Wyższe, no może tam niecałe cztery procent, ale nadal, to znaczy jest to jeszcze akceptowalny poziom, przynajmniej dla mnie, ale generalnie zobaczcie, jak to wygląda w momencie, kiedy no kiedy to, kiedy ten algorytm sam sobie dobiera wagi, nie? I kiedy tej przyszłości nie zna. Oczywiście mówię, tutaj mamy tylko dwie pozycje na tej liście. To można by było puścić, jasne, jak najbardziej, tylko z po pół procent ryzyka i super. I pewnie się nie wyzerujemy i może nawet będę miał lepszy wynik. Znaczy, znaczy no może będę miał lepszy, no będę miał lepszy, jak sobie ustawię, nie wiem, po siedem dziesiątych procenta i łącznie zaryzykuję, nawet jakby obie, obie strategie w jeden dzień się mm, uaktywniały, nie? No to ile tam, półtora procent niecałe, tutaj aktualnie to jeden procent. No to przy, w momencie, kiedy mamy po prostu no, przewagę na obu, obu oknach czasowych, no to nie jesteśmy w stanie się wyzerować, ale i w momencie, kiedy ja mam strategii sześć i na każdej będę ryzykował po pół i załóżmy, nie wiem, pięć mi się otworzy w jednym dniu, no to już jest dwa i pół procent ryzyka dziennie, nie? Także to wygląda trochę inaczej.
Ja osobiście planuję mieć więcej strategii. Uważam, że jedynym sensownym sposobem jest po prostu posiadanie no, całego portfela, nie? Nie jednej strategii, tylko całego portfela, bo wtedy w momencie, kiedy mamy gorsze, gorsze... A zobaczmy w ogóle, jak wyglądają zwroty. Mm. O, widzicie? Tutaj straciłem w dwa tysiące dziewiętnastym cztery procent, nie? Ale zobaczcie za to, że też zarobiłem tu dwa osiem, szesnaście, piętnaście, dwanaście, dwanaście, trzy, pięć. Mm, także, a wiecie co, ja sobie luknę, bo mam tutaj zapisane dwa osiemnaście, czyli co? Tu. Okej, tak to będzie wyglądać, nie? No bo wiecie co, jak to... Aha, może w ten sposób było. A co, nie mogę sobie tego zwinąć? No jasne, że mogę. Okej. Okej. No dwadzieścia pięć, dwa osiemnaście, no powiedzmy tak, nie? Dobra, no i co? I co my tu mieliśmy? osiem procent, dwa osiemnaście. Tu mamy jedenaście. Aha, bo tu się zaczyna dwa osiemnaście, dobra. osiem procent to zarobiłem jedenaście, nie? Tu straciłem trzy i pół, tu straciłem cztery, tu zarobiłem pięć, dwa dwudziestym, a tu zobaczcie, zarobiłem trzynaście. Tu zarobiłem w dwa dwudziestym pierwszym trzynaście, tu szesnaście. Ym, tu mamy w dwa dwudziestym drugim osiem, a tutaj a piętnaście, rozumiecie? Ym, inaczej to wygląda, bo tutaj algorytm sam dobiera sobie wagi na podstawie no, swoich, swoich ustawień, nie? Swojego mm, przeliczenia, jak to by najlepiej rozłożyć. No i faktycznie, wiecie, jeżeli chodzi o całość, całościowy zwrot, no to jestem do przodu. Jeżeli chodzi o obsunięcie, no to jestem trochę do tyłu. Także tutaj trzeba to ważyć. Oczywiście tutaj możemy to konfigurować i sprawdzać sobie różne ustawienia, ale moim zdaniem dla jednej strategii no nie za bardzo ma to sens. Chciałem wam pokazać po prostu, jak ja to robię, ale no i żebyście pamiętali, że no nie do końca to tak wygląda, jak nam się wydaje, nie? Że my, znając przyszłość, łatwo jest zaplanować, jakie ryzyko ustawić i jeżeli ryzykujemy bardzo mało, no to spoko, ale jeżeli przyszłości nie znamy, no to już no nie jest tak łatwo, nie? Więc wolałbym, żeby to było przeliczane z automatu i dopasowa-, dopasowywało mi wagi, no bez mojego udziału, nie? No bo myślę, że maszyna wie lepiej, jak to zrobić, jeżeli, jeżeli ten algorytm działa, no to po prostu wolę się na tym oprzeć, nie? Dobra, nic, no na dzisiaj wszystko. Następnym razem w ogóle chyba planuję nagrać taki odcinek właśnie o, O tych wagach, nie? O tych, przepraszam, wszystkich parametrach, żebyście wiedzieli, o co tu chodzi i na co zwracamy uwagę najbardziej. Tylko z drugiej strony, jak sobie tak pomyślę, to przecież ja jakbym miał wszystkie, wszystkie te parametry omawiać w jednym odcinku, to znowu bym tu siedział nie wiem ile i dla was też by to nie było pewnie komfortowe, więc musiałem to rozbić, ale to jest też istotny element. Chciałbym też przemycać takie, wiecie, nie? Yy, takie rzeczy, żeby no trochę was uświadomić, bo sądzę, że przynajmniej ja na, na YouTubie nie widziałem takich rzeczy i no nikt za bardzo o tym nie mówi, każdy tam, wiecie, pokazuje, o, zarobiłem pięć tysięcy albo o, wypłacam z konta prop, spoko, ale no nikt nie mówi o tym, na co zwracać uwagę i wiecie, ja wolałbym się na tym skupić też, nie? Żeby ta świadomość rosła i żebyście, powtarzam, no zwracali uwagę, po prostu pytajcie, jeżeli ktoś wam pokazuje jakieś wyniki, naprawdę zainteresujcie się tymi rzeczami, bo to jest bardzo ważna sprawa. Uwierzcie mi, że to jest bardzo ważna sprawa i to może decydować o tym, wiecie, łatwo jest pokazać średni roczny zwrot albo jedną transakcję, gorzej jest pokazać swój track record cały, nie? I gdzie są straty i jakie są głębokie te straty i nagle się okaże, że ktoś, kto wam pokazuje, że zarabia, nie wiem, pięćset procent rocznie, to yy, faktycznie ma obsunięcie osiemdziesiąt procent kapitału, no to jest absurd, tak? Okej, dobra, myślę, że wszystko i słuchajcie, tak w ramach podsumowania, zobaczcie, zaczęliśmy, bo w zasadzie ten projekt, chociaż nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę rzeczy tam będziemy musieli wkleić, ale o czym mówię? Zobaczcie, cały ten projekt BREAKOUTS, wyszliśmy od hipotezy na wybicia z zakresu dnia poprzedniego, a kończymy tutaj na już testowaniu, no testowaniu strategii, jak ona wygląda i jak mogłaby wyglądać w rzeczywistości. Jak widzicie, zwroty nie są spektakularne, aczkolwiek no, wygląda to spoko, nie? Jest to strategia zyskowna, przynajmniej na papierze jest zyskowna, po doliczeniu kosztów jest zyskowna. No i co? No, wydaje mi się, że wydaje mi się, że nieźle to wygląda, także mm, chciałbym, żeby tych strategii było więcej. Wiecie, budując portfel, wtedy moglibyśmy mieć, nie wiem, średni roczny zwrot na poziomie dwudziestu procent, dwudziestu pięciu procent. Wtedy może nie byłoby stratnego roku, bo jedna strategia jakby grałaby mm, gorzej w danym okresie, no to druga by nadrabiała, jeżeli one nie są skorelowane. A do tego chciałbym dojść, chciałbym, żebyście też dawali mi jakieś propozycje, jakie hipotezy warto by było sprawdzić, a nuż się okaże, że, mm, no, że to ma sens, nie? I znajdziemy coś jeszcze.
Także fajnie by było, jakbyście się udzielali też w tej kwestii. Okej, no nic, dziś to by było na tyle i tak oczywiście znowu nam się przeciągnął odcinek, no ale to już chyba będzie, um, będzie standard u mnie, bo jak ja się tu rozgadam, no to widzicie sami, jak to wygląda, no ale po prostu tych, tych rzeczy jest tyle do omówienia, że no ciężko mi się zmieścić, nie? Yy, Dobra, wszystko, no i co, słyszymy się następnym razem, trzymajcie się, na razie.